Hej siemka, dzisiaj witam was w pierwszym odcinku. Dzisiaj sobie zafutrujemy kozy. Rozetniemy balot siana. Ustawimy go. Wierzchu lekko mokry, ale zły nie jest. Ofutrujemy sobie kuski, dwie jałówki. Zapoimy. Dzisiaj taki obrządkowy vlog. Dużo nie ma do odwalania. Dobra, siatkę zdejmiemy sobie. Tak, oj, za się wbiła ta siatka. Dobra. Już sobie tu położymy. Albo nie, najpierw sobie odwalimy mokre. Odwalimy mokre i będzie, resztę będzie się jeszcze dawać. No, tylko takie powierzchowne. Odwalam tylko. Okej. A reszta idzie normalnie. Dobra, to już nie będzie trzeba. Dobra. Przekulniemy. Oj, dobra. Siatkę położymy tutaj. Na kupie. O, jeszcze pas leży. Dobra. Sobie rozkulniemy balota. O, w tą stronę się będzie rozbił. A tak. O. Ładne sianeczko, sianko. O. Mamy sianko jałówką. Dwóm. I dwóm jałówką, capą, miarką i kozą. Teraz mogę otworzyć do paśnika. Taki prowizoryczny z żerdzi zrobiony paśnik. Najlepszy. Będzie też trzeba im chyba pościelić. A nie, dosyć sucho mają. Może rzucę trochę na pościółkę siana, ale tak to raz dziennie Ścielę jałówką. Dosyć dużo im nakładam tutaj siana. Jeszcze jedno nałożę. Za dużo to się na co, bo one później to pod nogi wywalają. No i się marnuje siano i no. Tylko. Też otworzyłem jedną sianokiszonkę. A co stoi na prawo, ale to na ścielenie się nadaje, bo się nie udało. Tutaj przede mną też albo siana starego. Tam jeszcze baloty, trzy sianokrzonki, ale reszta jest na łąkach balotów. Są krzonki i siana. Wszystkiego. Do tyłu. Do tyłu. Do tyłu. Kuźwa kozioł. No po co za kozioł? Co za kozioł jesteś? A za cholerny kozioł. Kurwa, tym trzeba zamykać. No za jakby wyjebały na trawę, to i na raz, a trawa mokra jest, nie mogą wyjść na mokrą trawę i jeść. Wcześnie. Jest dosyć wcześnie, za wcześnie jest na je wypuszczać na dwór. Dobra, narzucę teraz. Mata. Ładna mata. Gnój trzeba wyrzucić. Ale gnój nie w tym odcinku, nie w tym vlogu raczej. Jeśli tylko damy jeść. A w następnym może za gnój się weźmiemy. Pierdolę tego kasa. No patrz. Kurwa. O. No. Tak. Sio, sio. Idziesz.
O kozioł, kurwa! Co ja taki nerwowy? Bo cię kurwa do paśnika. Znaczy do patyka. Wrzucę. Co się bije ta? Dobra. Ja tym dużym zaniesię. I wtedy ponosimy wodę, na końcu pościelim dużym jałówką. Dwóm. Dobra, tu sam może przymknąć. Rozwikuję sobie w drugą stronę teraz. Bolota. I damy sianko. Tym razem dużym kozom. Kotnym. Więc przejdziemy drugim wejściem. No i tu do gnoja stoją na ciągnika. No mały burdel jest, ale jak to po zimie było robione sporo rzeczy. O, za koza. O, sianko idzie. Przejście. Jakiś ta kurwa koryto przewaliły. No, przejście. No, wyjdź, przejdź. Koryto musiałem przewalić. Powinny w ciągu miesiąca się wykocić. Ale kiedy oni ten termin mają, nie wiem. Jakoś nie zwracam uwagi na terminy. Kiedy kozioł je... Kiedy ruje mają, kiedy kozioł je się nimi zajmie. Bo tak to kozioł jest wpuszczony. Jak się wykocą, to będzie zamknięty. Właśnie teraz też powinien być zamknięty już. Się wykocą. Będzie zamknięty kozioł. Jeszcze jednego kozła muszę dokupić. Do tych małych jarek. One też w tym roku będą do krycia. Żeby kozioł się nimi zajął. Dobra, sianka wam na razie starczy, później jeszcze kukurydzę dostanie ta. Kurwa.
Dobra, później wam to ręko. Ej, ej! Kozioł! O kurwa, pimpek pójdziesz. Do osobnego patyka. Dobra. Jedziemy napoić wszystkie. Jałówki mają poidło, więc nie będzie trzeba jałówkom dać. Ale capom i jarkom. Wapno zamarzło. Ale wodę mata tak mata. Wymata poidło. Rozjebały dziś poidło. Tu było kolanko. Kolanko tu plastik był wkręcony w tą górkę. Kolanko w tą stronę odchodziło. Ale rozjebały jest do góry. Wziąłem te od poidła od świń. Świnie już nie hoduję, więc kupę lat. Więc pożyczyłem na razie. Panie kochane, wymata syf wody. W wodzie. Wam trzeba będzie napuścić tylko. O, wyczyścić. Jeszcze kurwy mieli nalewaną wodę. Jeszcze nic kurwa nie wychleli od wczoraj. A bo dobra, kurwa. Najwyżej wam tu słomy rzucę. Jeść. A, jeszcze trochę i zaczną się kocić. Ta jedna już ma ładne wymię. Ta jedna ma ładne wymię. Mnie interesuje, gdzie końcówka węża. Tu idzie wąż, ale... Idzie wąż, ale... Ale gdzie się kończy ten wąż? No się kurwa staną łajzy chodzące. Jakim... Aj. Kozy zasrane. Jak tą stronę muszę iść, ale...
Puszczę i tak sobie wodę. Sio! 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 Muszę im poidło założyć. W tym miesiącu będą miały założone poidło. Oj kurwa. Dobra, bramkę przymknę. W tym miesiącu poidło będą miały zamontowane. Ale na razie jak to jest, to na razie mało ich jest, więc nie ma co w ogóle też zakładać poidła. Jak to wystarczy, ile tu jest, może 7, może 10, nie pamiętam teraz. Ale mało co piją, cały zbiornik i tak połowę jest do wyrzucenia. Jedynie tym dużym kozom, no to by trzeba było poidło już założyć. Jeszcze teraz małe będą miały, ja się nie zapowiada na wykoty. Ale i tak niektóre szczubaty wymia powinny się w ciągu miesiąca wykocić. Kozła trzeba będzie odsadzić. Będzie z tego odcinek. Ale jak na razie to tylko przygotować miejsce pod kozła. Pimpka. Widzę, że zaczyna bić kozy. Ej, co ją bijesz? Niby takie przyjazne, a bije kozły. Kozy, kurwa. Czego będzie odsadzić. No i właśnie o tych tutaj małych mówiąc. O tych maluchach. One już to nie są takie małe, one są dosyć duże. Niektóre tylko to takie małe są. Ale do nich by trzeba też było kozła dokupić, właśnie szukam, jest kozioł. Ale zobaczymy jak z czasem. Jak to będzie. Jak się uda do nich kozła ładnego trafić. Myślałem na anglobulskim. Właśnie, ale nie wiem, tu widzę, że czerwone mają ten, jakby się kurwa dzisiaj miało kocić. Takie kurwa zaczerwienione mają niektóre takie dwie pizdy. Albo mi się zdaje. Albo nie. Ja, jedna ma czerwoną. Ta co teraz tak bokiem stoi koło metalowego słupka. Wymię potężne. Ale się Nie wydaje, jakby miała się koń, ale zobaczymy w praniu. Się wykocą, to się wykocą. Jak na razie to... O, tu widzę, że już mleko produkuje, siarę. O, wczoraj nie miała wymienia. Z dnia na dzień coraz większe będzie miała. Szara leży. Dobra, kończę nalewać wodę. Się pożegnamy. A, krótkie odcinki będą, nie vlogi, przepraszam, vlogi. Uczę się dopiero. Krótkie będą vlogi. Długich nie będę robił, bo zbytnio nie ma na razie co. Wiosna, luty dopiero jest, roboty zbytnio nie ma tu. Oborniki tylko z dwóch patyków. Będą od capów, od kozów i jarek do wywalenia. No i temu kurwa kozłowi, co tu chodzi, ten kozioł. Rozpłodnik. A to jemu miejsce przygotować i go przerzucić jedynie. Dodatkowo, a tak to nie ma zbytnio miejsca. Dobra, woda tu. Będzie się nalewać? Dobra. Będzie się nalewać, więc... Kurczok! Co za kurwy rozjebane jakie... A tu co się stało? A patrz, kurwa. Dobra, kończę nagrywanie. O, muszę lecieć do... Znów kurwy rozjebały wodę. Jakiś zajebie ty. Kurwa, jałówki. Dobra, kończymy nagrywać. Do następnego odcinka vloga. Siemka.